Witam w kolejnym cyklu związanym z grafiką komputerową. Dzisiaj omówimy sobie taki program, który służy do tworzenia filtrów online. Możecie sobie w domu otworzyć przeglądarkę internetową i przy pomocy przeglądarki pracować tak jak z programem typu Photopea, typu Photoshop, tworząc malarskie efekty specjalne. Sprawa jest dosyć prosta. W przeglądarkę wpisujemy, tutaj ja dam link pod filmem. Luna Peak to jest nazwa tego projektu. Ctrl C sobie kopiuję i wklejam sobie Ctrl V. Po chwili pojawia się tutaj link do strony internetowej i ona powinna się w ten sposób tutaj załadować. Jak wczytywać obrazki do tego projektu? Najpierw musimy sobie, zobaczcie, tu mamy rozmaite zakładki. Nas interesuje zakładka Art. Będziemy tutaj wczytywali rozmaite style, aby nasz obrazek odpowiednio opracowywać. Możecie sobie zrobić obrazek, który będzie przypominał malarstwo Picassa, czy jakiś dym, czy jakieś abstrakcyjne elementy Van Gogha i tak dalej, i tak dalej. Będzie nawiązywał do malarstwa, ale nie tylko do rysunku, do jakichś innych efektów, typu na przykład płomienie. Co robimy? Na początku musimy sobie wczytać obrazek. Możemy to zrobić w dwóch miejscach, albo w tym miejscu, albo w tym miejscu. Na początku proponuję tutaj sobie wczytać. I tutaj co wczytujemy? Jakiś obrazek z internetu zapisany. Może ja pokażę, jaki ja wybrałem. Kota sobie wyszukałem, wpisałem cat po angielsku. Będzie więcej wyników pokazywało się. No i tutaj mamy ten obrazek. Zobaczcie, jak on wygląda. Prawym klawiszem myszy zapisz obraz jako. I na pulpicie sobie zapisujemy. Zapisz, czy zamienić tak. Dobrze, po zapisaniu tego obrazu możemy sobie go wczytać. Wczytujemy go w miejscu, w którym został zapisany. Może to być albo w pliki pobrane, albo na pulpicie, albo w jakimś innym miejscu, gdzie był wskazany folder pobierania. A więc klikam sobie tę ikonkę i wybieram plik, który przed chwilką został zapisany. On się nam wczyta, to w zależności od tego, jak duży jest ten plik, zobaczcie, starajcie się wybierać jak największe obrazki.
Wtedy efekt będzie bardzo dobry. Wczytaliśmy sobie kota. No, ten kot to jest zdjęcie. Możecie sobie również takie elementy rysunkowe przetwarzać. Nic nie stoi na przeszkodzie, żebyście wczytywali wasze rysunki, jakieś prace, które dalej chcecie opracować. Tu zobaczcie, po lewej stronie pokazał się panel, który jest znany z Photoshopa albo z programu Photopea. No tutaj mamy różne narzędzia, którymi możemy przetwarzać nasz obraz. Co musimy zrobić w kolejnym kroku? Tutaj widzimy właściwości naszego obrazu. Jest to obrazek typu JPG. Tutaj jest wielkość podana i tak dalej, i tak dalej. Pierwszą rzeczą, jaką musimy zrobić, klikamy sobie na Art i tutaj znane dzieła sztuki sobie kliknijmy. Pamiętajcie, Art i tutaj znane dzieła sztuki. No i tutaj spośród listy zaproponowanych przez program zobaczmy obrazków. Tutaj one się tworzą w ten sposób, że właśnie mamy wpisany jakiś algorytm, który jest przypisany do wczytanego obrazu. Tu mamy jakieś malarstwo japońskie, czy impresjonistów, czy Van Gogha, Picassa i tak dalej, Gauguina, Rembrandta, no i tak dalej, i tak dalej. I na podstawie tego jest tworzony właśnie w tym stylu dany obrazek. Tu oczywiście nie tylko malarstwo, bo zobaczcie, jakiś Matrix mamy, tutaj krew na przykład, jakieś polygons to będą takie trójkąty, flames to będą płomienie, no tutaj jakieś rysunkowe elementy. Dobrze, wczytajmy sobie pierwszy może motyw interesujący. Tutaj będą rysunki, to wczytajmy sobie jakiś beauty, jest dosyć ciekawy. Klikam sobie i po chwili pokaże mi się efekt naszej pracy. I zobaczcie, w ten sposób tutaj program przekształcił nasz obrazek. Co musimy zrobić w kolejnym kroku? On wygląda dosyć ciekawie, taka struktura malarska nam się stworzyła. Prawym klawiszem myszy można albo zrobić zrzut ekranu. Zrzut ekranu robimy w ten sposób, że klikam sobie z klawiatury taki klawisz print screen. Mogę go sobie wkleić do Painta. Może ja zademonstruję, jak to działa. Print screen, z tym, że mi się wklei no, z tym zdjęciem, które tutaj mam, o tym filmowym, to może ja sobie zrobię w ten sposób. O, możecie to zrobić tak, może ja tak zrobię tak. I teraz ja sobie zrobię print screen. Z klawiatury print screen, taki klawisz na górze. I teraz tutaj wpisuję sobie wyszukaj Paint, No i zobaczcie, klikam sobie w Paint. Mogę sobie wkleić Ctrl V w Paincie. Tutaj kliknijmy sobie lupka, zmniejsz. No i wybieram ten element, który chcę, aby był wykadrowany. Tak, oczywiście bez tego małego zdjęcia wideo. Przytnij i mogę sobie zapisać taki fajny obrazek, mogę go wydrukować, mogę go dalej przetwarzać, na przykład w programie Photopea. Plik, zapisz jako i zapisujemy. On jest całkiem dobrej jakości. Format wybieramy JPG, proponuję. Na pulpicie sobie zapiszę, to oczywiście w miejscu tam, gdzie macie swój folder z obrazkami. Jeśli to jest pulpit, możecie pulpit wybrać, możecie wybrać moje obrazy. I piszę sobie tutaj na przykład kod 1 i zapisujemy. Możemy również zrobić w ten sposób, że zapiszemy bezpośrednio ten obrazek, a mianowicie w ten sposób, że tak, prawym klawiszem myszy zapisz obraz jako. No i zapisujemy sobie kod 1, kod 1a. I również możemy zapisać. I też mamy taki obrazek, zaraz nam się otworzy w przeglądarce, zobaczymy, jak on wygląda i też mamy obrazek. Czyli możecie tutaj różnych sposobów używać. Dobrze, przejdźmy sobie do omówienia kolejnego efektu. Zobaczcie, tutaj mam taką uproszczoną listę. Tu nie są wszystkie obrazki, które możemy wybrać. Tutaj zwróćmy uwagę jeszcze na jedną rzecz. Możemy sobie ustawić, bo to jest obraz oryginalny. Tak? I teraz możemy sobie na przykład ten efekt na przykład tylko połowicznie ustawić do zapisu. Czyli nie chcemy mieć takiego zmodyfikowanego czy przetworzonego jakby przez program w odwzorowaniu 1 do 1 efektu, tylko chcemy troszeczkę na przykład mieć taki słabszy ten efekt i też można sobie zapisać, jeśli nam taki odpowiada. Dobrze, ja będę pracował na tym stylu 100%. I teraz może przejdźmy sobie do omówienia jakichś innych ciekawych efektów. Tutaj z ciekawych propozycji może wybierzmy sobie, wszystko zależy od tego flames na przykład. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. To są płomienie. Pokażę 3-4 jakieś przykłady. Zobaczmy, jak to wygląda. Czyli nasz kot taki jest. No, jakby właśnie był malowany płomieniami. I też możemy sobie zapisać. Plik, zapisz obraz jako i zapisujemy sobie jako kod 2. Zapiszemy sobie i zapisujemy.
Tak. Dobrze. Przejdźmy do jakiegoś kolejnego elementu. Tutaj z takich przykładów ciekawych, tak, space to będzie taki, zobaczmy, w gwiazdy, taki gwieździsty. Też na przykład jako tapeta gdzieś na pulpit będzie ciekawie działał, albo ewentualnie do przetworzenia dalszego w programie na przykład Photopea. Smoke, no to dym. No, zobaczymy, jak nam się tutaj ten efekt w ten sposób to wygląda. Ja przejdę do jakichś przykładów konkretnych. Tutaj zobaczmy. Polygon. Takie trójkąty nam się stworzą. Troszkę obraz taki kubistyczny. Zaraz zobaczymy, jak on będzie wyglądał. Właśnie. Zobaczmy. Takie trójkąty. Odwzorowanie kota, ale taki bardzo malarski, graficzny wizerunek. Zapiszemy sobie. Zapisz obraz jako. I zapiszemy sobie kot 3. Oczywiście musicie sobie sami poeksperymentować. Nie każdy obrazek będzie tak samo wyglądał. Może zobaczmy sobie efekty rysunkowe, który z tych najlepiej będzie tutaj działał. Są te czarno-białe. Zobaczcie, jak rysunek wygląda zupełnie. Zapiszę obraz jako i można na przykład takie malarstwo komputerowe uprawiać. Rysunki ze zdjęć przetwarzać. 4 sobie zapiszmy. Przejdźmy jeszcze do jakichś efektów malarskich. Taki bardziej witrażowy. To będzie Nouveau. Zobaczmy. No i w zależności od tego, jaki chcemy oczywiście efekt uzyskać. O, zobaczmy. Taki jak witraż nam się tutaj zrobił. Jeszcze będziemy pracować. W tym programie ja pokażę, jak zrobić takie pudełko z motylem i też będziemy sobie opracowywać tymi filtrami. Na razie jest to wprowadzenie, aby sprawdzić, jak można tutaj uzyskać jakiś efekt. Może ja zaproponuję jedną rzecz, a mianowicie zobaczmy jeszcze jeden efekt sobie zróbmy jakiś. Może z tych efektów, których tutaj nie ma, bo tutaj są te efekty troszkę zubożone. My mamy tutaj, jeśli ja sobie wezmę tutaj tę pierwszą zakładkę, zobaczcie, dużo więcej z tych ustawień. I ja wczytam sobie, a na przykład Matrix. Zobaczymy, jak będzie wyglądał. Tu w tych domyślnych ustawieniach u góry nie ma tego paska. Trzeba sobie wybrać. O, i zobaczcie w ten sposób taki kot wyszedł. Troszkę jest mało widoczny. Trzeba by w programie Photopea go odpowiednio przeedytować. To może jeszcze jakiś krew na przykład. Zobaczymy, jak będzie wyglądał. Oczywiście proponuję, żeby samodzielnie sobie tutaj poeksperymentować z tymi ustawieniami, tak, żeby wybrać coś dla siebie, coś ciekawego. I zobaczcie, każdy z efektów jest nieco inny. Zapisz obraz jako, tu zapiszemy sobie kolejne 4, kod 5 sobie zapiszemy. Tu również możecie zapisywać, bo ja tu zapisuję prawym klawiszem myszy, klikam, jak widzieliście, zapisz obraz jako, ale możecie również przejść tutaj u dołu save. Możecie sobie automatycznie gdzieś tam na Pinteresta sobie wstawić, czy na Twittera, Google Photo. Możecie sobie zapisać. O, i on się automatycznie zapisze, z tym, że on się zapisze w tym miejscu, gdzie macie folder zapisu plików, no, domyślny. No, nie możemy jakby wybrać tam, gdzie chcemy zapisać nasz plik. Może ja pokażę jeszcze jedną rzecz. A mianowicie spróbujemy sobie zrobić, albo może to w następnym filmie. Także dzisiaj dziękuję za uwagę i proponuję, żeby samodzielnie poeksperymentować z tym filtrem online.